Jak to z urzędem miasta bywało? Dawno, dawno temu żył sobie król z królową. Mieli małego syna, który miał w przyszłości zostać następcą tronu. W osadzie, w której mieszkali, nie było ani zamku, ani pałacu, ani nawet żadnego większego budynku godnego władcy. Postanowił więc król, że taki budynek trzeba zbudować. Królowa natomiast myślała inaczej. Nie chciała się nigdzie przenosić, chciała zostać tu, gdzie przez tyle lat byli szczęśliwi. Nie potrzebowała wielkich komnat czy wspaniałych sal balowych. Król jednak nie byłby królem, gdyby nie postawił na swoim. Po kilku latach, gdy skończyły się prace budowlane, król chętnie przeprowadził się do nowego lokum. Królowa uczyniła to wraz z nim, ale szybko zrozumiała, że to nie jest miejsce dla niej. Zapragnęła wrócić do starej kamienicy. Władca jednak postawił ultimatum. Powiedział, że jeśli chce wrócić, to nie będzie już zasiadała na tronie. Królowa była dumna i nieustraszona. Nie myśląc długo, spakowała swoje rzeczy i ruszyła, zostawiając swego małżonka, ale także jedynego syna Zbigniewa. Nie mogła wziąć malca ze sobą ze względu na zakaz, jaki wydał jej władca. Królowa rozpaczała, lecz jakiś wewnętrzny głos nie pozwalał jej zmienić zdania. Wiele lat później, gdy potomek królewskiego rodu dorósł, król zaczął niedomagać na zdrowiu. Ten stan rzeczy postępował. Widać było, że król gaśnie w oczach. Wiedział, że powoli nadchodzi czas, by przekazać berło i koronę następcy. Zawołał więc swojego jedynego syna Zbigniewa i uroczyście przekazał mu insygnia władzy królewskiej. Zanim to jednak uczynił, zastrzegł, że robi tylko pod jednym warunkiem. Syn miał nigdy nie wchodzić do kamienicy w centrum osady. Taki surowy zakaz został też wydany wszystkim poddanym. Syn przysiągł, że nigdy tego nie zrobi, a kilka dni później król odszedł z tego świata. Zbigniew rządził mądrze. Poddani się bogacili i ziemie były płodne, zwierzyny w lasach nie brakowało. Przez lata z niewielkiej wioski zrobiła się całkiem pokaźna osada. I pewnego dnia rządzący młodzieniec zapragnął spełnić dawne marzenie swego ojca – zdobyć prawa miejskie. Ojcu nigdy nie udało się tego dokonać, ponieważ żaden z mieszkańców nigdy nie chciał sprzedać budynków w centrum i nie było gdzie ustanowić siedziby rajców miejskich. Syn przypomniał sobie jednak o niezamieszkanej kamienicy, do której kiedyś poprzysiągł nie wchodzić. Wiedział, że realizacja marzenia przodka wiąże się ze złamaniem obietnicy, ale to był jedyny sposób. Młody król z mocno bijącym sercem wszedł do budynku. Ku swemu zdziwieniu zobaczył tylko jedne drzwi. Był przekonany, że nikt tutaj nie mieszka. Jednak podszedł i zapukał, bo tak nakazywał obyczaj. Gdy już miał chwycić za klamkę, za drzwiami usłyszał jakiś szmer. Drzwi nagle się otworzyły i stanęła w nich starsza pani, która poznała młodego gościa. Łzy spłynęły po jej policzkach. Zaprosiła młodzieńca do środka i opowiedziała mu, co przed laty stało się z nią i ojcem. A były to wydarzenia, których Zbigniew nie mógł pamiętać. Wzruszeniom i łzom nie było końca. Syn powiedział także matce, dlaczego ośmielił się wejść do budynku. Gdy matka usłyszała, że syn chce pozyskać prawa miejskie, od razu wręczyła mu klucze do kamienicy.
Zastrzegła jednak, że to miejsce jest magiczne i wyjątkowe. Tu nie ma miejsca na zakłamanie, drwiny czy złe uczynki. Była to tak zwana wieczna kamienica. Nie można jej było nigdy zburzyć, a co najwyżej remontować. Zbigniew przeniósł matkę do najpiękniejszej komnaty w zamku, a sam zabrał się do pracy. Po kilku dniach już całe miasto pracowało na tej budowie. Kiedy nowy urząd miasta został wyremontowany, Ełk mógł nazywać się miastem. Mit o wiecznej kamienicy stał się prawdą i do dziś można podziwiać piękną budowlę Urzędu Miasta w Ełku.